Przestań.
Muszę cię o coś zapytać.
O co?
Proszę, zbliż się do mnie.
O co ci chodzi?
Poślizgamy się na pingwinach?
Ach, jasne, kiedyś.
A!
Co tu się dzieje?
Ty nam powiedz, co robiłeś w lodzie i czemu nie zamarzłeś?
Sam nie wiem. O! Appa! Dobrze się czujesz? Obudź się! Nic ci nie jest!
A to co ma być?
To Appa, mój latający bizon.
Tak, a to jest Katara, moja latająca siostra.
O, o. Spokojnie, to się zmywa. No, mieszkacie tu?
Nie odpowiadaj mu! Widziałaś tę dziwną błyskawicę? Pewnie wzywał flotę ognia.
O tak, na pewno jest szpiegiem floty ognia. Jego złe spojrzenie mówi samo za siebie. Ten paranoik to mój brat, Sokka. E, powiedz, jak masz na imię?
Jestem... O, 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 a, a, ju. Jestem Aang.
Tylko kichnąłeś i podskoczyłeś trzy metry do góry.
Serio? A ja myślałem, że wyżej.
Jesteś magiem powietrza.
No jasne.
Wielkie błyskawice, latający bizon, mak powietrza. Mam gorączkę nocy letniej. Idę do domu, gdzie wszystko ma sens.
Jeśli nie wiecie, jak wyjść, mogę was podrzucić.
Bardzo chętnie, dzięki.
O nie, ja nie wsiadam na tego zagluconego potwora.
Liczysz na to, że zjawi się jakiś inny potwór i podwiezie cię do domu, zanim zamarzniesz na śmierć?
A... Ech.
Dobra, żółtodzioby, trzymajcie się! Appa, hop, hop, hop!
Dawaj, Appa, hop, hop!
Jej, to był prawdziwy odjazd.
Appa jest zmęczony, odpocznie i będzie szybował po niebie. Zobaczysz.
Dlaczego tak się do mnie uśmiechasz?
A, a, mm, uśmiecham się?
Ech. Pędź, leć, szybuj.
Proszę, Appa, potrzebujemy pomocy. Aang jej potrzebuje.
W górę, wznieś się, lewituj.
Sokka nie wierzy, że umiesz latać, ale ja wierzę w to. No co, nie chcesz uratować Aanga?
Co mówił ten dzieciak? Iha? Wio, wio? Yahoo? Eee, hop, hop?
Udało się, Sokka!
On lata! On lata! Kataro, on... Znaczy, wielkie Michalo. Wczoraj mieliśmy biwak. Nie możemy polecieć trochę dalej, zanim rozbijemy obóz?
On ma rację, w tym tempie nie dolecimy na biegun północny przed wiosną.
Ale Appa jest zmęczony, prawda, mały? Powiedziałem, prawda, mały?
Tak, zabrzmiało bardzo przekonywująco, ale trudno polemizować z dziesięciotonowym potworem.
<gasps> Patrzcie! Dlatego tu jesteśmy, karpie koi. Będę je ujeżdżał. Kataro, musisz to zobaczyć. A! Ech, wszystko mnie swędzi. Jak ty możesz z tym żyć?
Ekstra! Wyglądasz dokładnie jak mój dziadek.
Przecież on naprawdę ma sto dwanaście lat.
A więc ruszajmy, młode pędzi wiatry! Wielkie miasto czeka!
Mama pozwoliła wam przenocować, ale rano musicie odejść.
Oby tylko Appa nie zjadł całego siana. Appa, cześć mały, tu jestem. Ale zdaje się, że ty też mnie nie widzisz.
Appa, już dobrze, nie martw się, na pewno wkrótce wrócą. Założę się, że przyniosą dzikie brzoskwinie na deser.
I co ja mam teraz zrobić? Awatarze Roko, możemy porozmawiać?
No chodź, Appa! Ruszaj, mały! Przykro mi, ale Katara i Sokka nie lecą z nami na terytorium Narodu Ognia. Jeśli coś się stanie, nigdy sobie nie wybaczę. Więc ruszaj wreszcie swoje wielkie cielsko i chodź! A!
Wielkie cielsko chce ci coś powiedzieć.
Proszę, nie leć tam. To niebezpieczne, a świat nie może cię stracić. Tak samo jak ja.
Udało ci się, mały, dzielnie leciałeś.
O, zmęczyłeś się, kochanie?
Nie! E, e, wcale! Jestem świeżutki i mogę walczyć z magami ognia!
Ale ja mówiłam do Appy.
Wiesz, a ja mówiłem do Moma. Pania. Niezła kałuża.
A! Zaczekaj na mnie, mały!
Pamiętasz, po co tu jesteś?
O tak, czas poćwiczyć magię wody.
Ekstra, a ja co mam robić?
Mógłbyś wyczyścić Appie nogi.
Więc wy będziecie się bawić wodą, a ja mam temu olbrzymowi wyciągać błoto z pomiędzy palców.
I robale.
Dobra. Tylko się nie przyzwyczajaj. Potem robimy zmianę.
Ten... Ach, zapomniałeś o tropiku.
Tak, zaraz.
Sokka, tropik powinno się rozpinać nad namiotem, żeby nie zmoczył nas deszcz.
Kiedy indziej miałabyś rację, ale teraz nie masz, ponieważ jest pora sucha. Poza tym lubię się nim przykrywać.
A jeśli spadnie deszcz?
A jeśli nie spadnie, rozpinałbym go na darmo.
A, a, ale z ciebie uparciuch!
Kataro, zajmij się lepiej zbieraniem drewna, bo z tych witek będzie żałosne ognisko.
Jeśli nie podoba ci się moje drewno...
Proszę bardzo, skoro nie chce ci się pracować! A!
Słuchajcie, mam jedzenie, jeśli skończyliście... A gdzie jest ognisko? I co z namiotem?
Zapytaj panny Przemądrzałej, królowej Witek.
Ach tak? A ty jesteś panem leniuchem! Królem namiotu!
<laughs> Dobra, posłuchajcie. Wyzwiska nie rozwiążą sporu, a czyny tak. Zamieńcie się rolami.
Dobrze.
Niech będzie.
Widzicie? Łagodzę spory, przynoszę pokój. Dla awatara to chleb powszedni. Momo, tak jest sprawiedliwie. Appa ma pięć żołądków.
Gdzie oni są?
Wyżej, Appa!
Jest łódź! Patrz!
To awatar!
Co chcesz zrobić?
Puścić go! Musimy uratować okręt.
W takim razie kierujmy się prosto w oko cyklonu.
Jestem za młody, by umrzeć.
Ja nie, ale chcę jeszcze pożyć.
Trzymajcie linę!
Stryju, wybacz mi.
Twoje przeprosiny zostały przyjęte.
O, żyjesz! O. Przeproś tego chłopca!
Nie musi tego robić.
A może zamiast przeprosin dam mu rybę i będziemy kwita.
Ale ja nie jem mięsa.
Ryba to mięso?
Proszę pana, ale pan mi zapłaci, tak? A!
Kataro, chyba miałaś rację. Przestanę żyć przeszłością.
Naprawdę?
Nie mogę się wciąż zastanawiać, co by było, gdybym nie uciekł. Jestem tutaj i muszę to wykorzystać.
Chyba już nie będziesz miał tych koszmarów.
Gdyby cię tu nie było, mnie pewnie też by już nie było. Dziękuję ci, awatarze, za ocalenie życia.
Widzicie? Przestało padać.
Appa!
O! To ci złagodzi gorączkę.
Wiesz, co najbardziej podoba mi się w Appie? Jego poczucie humoru.
Cieszę się. Powiem mu.
<laughs> Dobre, Appa.
Jak się czuję?
Nie najlepiej. Ta przejażdżka w czasie sztormu źle mu zrobiła.
Nie znalazłem imbiru na herbatę, ale znalazłem mapę. Na szczycie tamtej góry mieszkali zielarze. Tam pewnie znajdziemy jakieś lekarstwa.
Aang, Sokka nie może podróżować. Potrzebny mu odpoczynek. Jutro na pewno mu się polepszy.
Nie, ty też.
Spokojnie, to tylko zwyczajny kaszel, nic mi... O.
Wczoraj Sokka też tak kaszlał. A teraz zobacz, myśli, że jest magiem ziemi.
A masz ty skało! <clears throat>
Za kilka godzin ty też zaczniesz bredzić. Lecę poszukać lekarstw.
Witaj, młodzieńcze. Ładny dzisiaj mamy dzień.
Krzycz, wtedy ucieknie!
Nie! Udawaj martwego! Pójdzie sobie!
O, mało co! <laughs>
Uciekaj na dół i wejdź na drzewo!
Nie! Walnij go w dziób!
A potem uciekaj klucząc!
Nie trzeba, wszystko będzie dobrze.
Odejdź!
Mmm, obiad! Mm. No tu tak pachnie, Bato.
Mniszki wyrabiają wonne maści i olejki.
Olejki! Może skropimy czymś Appę, bo on strasznie śmierdzi. Mam rację?
E...
Dowcip masz po ojcu.
Co on robi? Po co chodzi w kółko?
Aang!
Wstawaj!
Dalej, wstawaj!
Wiesz, czucie zaczyna mi wracać. Au. Ach. Ten potwór widzi przez nos. Dajmy mu coś do obejrzenia.
Perfumy.
Jun! Nie!
Stryju, nie widziałem, żeby cię liznął.
To dokąd lecimy?
Prosto na biegun północny.
Tak. Straciliśmy za dużo czasu.
Niech ty... Ukryjcie się tutaj, a my pójdziemy na festiwal. Teraz przebrania!
Jesteś całkiem nie do poznania.
Chodźcie! Zawołam Appę!
Mam nadzieję, że usłyszał twój gwizdek.
Tędy! A jednak nie tędy.
Appa, tutaj!
Nie chciałbym się skarżyć, ale czy Appa nie może lecieć wyżej?
Mam świetny pomysł. Wsiądziemy ci na plecy, a ty nas zawieziesz na biegun północny.
Z przyjemnością! Wskakujcie, Sokka jest gotowy do startu.
Słuchajcie, wszyscy jesteśmy zmęczeni i nerwowi, bo lecimy od dwóch dni bez przerwy.
I po co? Nie możemy znaleźć plemienia wody. Nic tu nie ma.
To magowie wody! Znaleźliśmy ich!
W południowym plemieniu nie macie pałaców?
Żartujesz? Wychowałem się w bloku lodu. Raczej nie przodujemy w kulturze.
<laughs> Sokka, źle robimy.
Dlaczego? Wyszliśmy na spacer.
Jestem zaręczona i wiesz, to...
Mam dobry pomysł. Zapoznam cię z Appą.
Z kim?
Znamy się jak łyse konie. Prawda, stary? Aha! A, przestań! Leżeć! E, nie, wstań!
Chyba go ostatnio zaniedbałeś. <laughs>
Aha! A!
On naprawdę lata?
Siedzisz wygodnie?
Mhm.
Hop, hop.
O, mamo! O, naprawdę lataliście nim każdego dnia?
Tak, właściwie tu mieszkaliśmy.
W górze zawsze jest tak zimno.
We dwoje nigdy.
Jak to jest pięknie.
Tak. Uuu, tak! Pięknie, pięknie, pięknie. Ej, patrz!
Co się dzieje?
O nie.
Appa! Dzięki za ratunek, mały! To chyba jakieś żarty.